Blockspace.pl, portal społecznościowy sympatyków kryptowalut. Cześć, ja nazywam się Kacper Juraszek i witam Was na kanale BeInCrypto Polska. Dzisiejszym partnerem odcinka jest Blockspace.pl, portal społecznościowy dla sympatyków kryptowalut. Dziś przedstawię Wam szybkie skróty najświeższych wiadomości ze świata krypto. Nie przedłużając, zapraszam Was do najnowszych artykułów. Square zainwestuje 10 milionów dolarów w promocję czystej energii. Zgodnie z oficjalnym komunikatem prasowym, amerykańska firma świadcząca usługi finansowe Square uruchomiła nową inicjatywę. Dzięki niej do 2030 roku firma ma zamiar zredukować emisję dwutlenku węgla do zera. Blockchain może powstrzymać fake newsy w 2021 roku. Fałszywe wiadomości mogą osiągnąć nowy poziom w 2021 roku, ale blockchain może dać odpowiedź. Bitcoin traci 3%, a hodlerzy sprzedają. Bycze sygnały? Wczoraj w dniu 8 grudnia cena bitcoina doświadczyła silnej presji sprzedażowej i utraciła około 3% swojej wartości. Wśród wielu powodów takiej akcji cenowej można wskazać likwidację długoterminowych pozycji przez niektórych hodlerów. Kraje G7 chcą jasnych regulacji branży kryptowalut. Departament Skarbu USA ogłosił w poniedziałek, że ministrowie finansów i urzędnicy banków centralnych z krajów G7 chcą wprowadzenia jasnych regulacji branży kryptowalut. Uczestnicy spotkania omówili m.in. ostatnie działania związane z CBDC i prywatnymi stablecoinami. Transfer 165 milionów dolarów w bitcoinach z opłatą transakcyjną w wysokości 1,2 dolara. Większość ewangelistów Bitcoin wie, że jedną z głównych zalet kryptowalut jest łatwość użycia i brak ograniczeń podczas dokonywania transferu. MicroStrategy rozważa sprzedaż obligacji, aby dokupić bitcoina. Firma MicroStrategy w ostatnim czasie dokonała kolejnej inwestycji w bitcoina wartej 50 milionów dolarów. Wygląda na to, że łączne zakupy za pół miliarda dolarów nie są wystarczające. Korporacja ujawniła, że szuka sposobów, aby zainwestować w bitcoina jeszcze więcej. Następne wybicie Ripple może przekroczyć 1 dolara. Od momentu osiągnięcia szczytu na 0,79 dolara w dniu 24 listopada cena Ripple konsoliduje się wewnątrz symetrycznego trójkąta. Trader popełnia samobójstwo po błaganiu influencera o pomoc. W dniu 6 grudnia 2020 roku Jordan Fish w kryptowalutowej społeczności znany jako King Kobe lub Crypto Cobain anulował na Twitterze możliwość wysyłania mu prywatnych wiadomości. Zrobił to po tym, jak trader, który błagał go o pomoc finansową, rzekomo odebrał sobie życie.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Rozwinięcia wszystkich newsów znajdziecie w linkach w opisie filmu. Serdecznie zapraszam Was na naszego Telegrama, gdzie możecie przedyskutować o najnowszych wydarzeniach wspólnie z naszą społecznością. Zapraszam również na kanały Majka Satoshiego i Krypto Ekipy, gdzie znajdziecie dużo ciekawego i wartościowego kontentu o krypto i blockchainie. Jeśli mój film Ci się spodobał, zostaw po sobie ślad w postaci łapki w górę i komentarza. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco. Hej!